Ci, którzy wytrwali w tej modlitwie do końca, byli świadkami przemieniającego cudu w swoim życiu. Witamy na kanale Chwile Modlitwy. To ogromna radość, że znów tu jesteście. Dziś przekazujemy Wam specjalną modlitwę poświęconą Matce Bożej od Niemożliwych, potężnej orędowniczce uznanej za odpowiadanie na najpilniejsze i najbardziej wymagające prośby. Jeśli w swoim życiu spotykasz się z trudnymi i desperackimi sytuacjami, jesteś we właściwym miejscu. Ta modlitwa ma potencjał, aby przynieść natychmiastową ulgę i dokonać prawdziwych cudów. Skorzystaj z okazji, aby wzmocnić swoje duchowe połączenie i złóż pilną prośbę do Matki Bożej od Niemożliwych. Rozpocznij z nami tę świętą chwilę, sprawiając, że Twoje prośby zostaną wysłuchane i wysłuchane. Dołącz do nas w tej podróży wiary i oddania. Postępuj zgodnie z tą modlitwą z otwartym sercem i dużą wiarą. Teraz zostaw w komentarzu następujące zdanie: Matka Boża od Niemożliwych, wierzę w Twój cud. Zanim rozpoczniemy modlitwę, chciałbym wyrazić moją wdzięczność za Waszą dzisiejszą obecność. Uwierz mi, nic nie jest na próżno, a jeśli zdecydowałeś się obejrzeć ten film, to dlatego, że ma on dla Ciebie szczególne przesłanie. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rozważ subskrypcję. Jeśli to możliwe, zostaw lajka, aby YouTube uznał istotność tych treści i udostępnił je jak największej liczbie osób, które również potrzebują tego błogosławieństwa. Rozpocznijmy modlitwę. Modlitwa do Matki Bożej Niemożliwego, złóż i otrzymaj pilne zamówienie teraz. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. O Matko Boża od Niemożliwych, wysłuchaj moją modlitwę, odmawianą z pokorą i oddaniem w tych trudnych i niepewnych chwilach. Szukam Twojej ochrony, zdrowia i pomyślności finansowej w moim życiu. Z głębokim szacunkiem zwracam się do Ciebie, droga mamo, prosząc Boga o Twoją interwencję.
Proszę, abyś otulił mnie swoim świętym płaszczem i prowadził bezpiecznymi ścieżkami. Jako Królowa Nieba znasz udrękę i trudności, z jakimi borykam się każdego dnia. Ufając całkowicie Twojej mocy i współczuciu, modlę się, abyś pokonał przeszkody, które uniemożliwiają mi osiągnięcie pokoju, zdrowia i stabilności finansowej, których tak pragnę. Mary Jo, błagam Cię, wylej swoje błogosławieństwo na mnie i moją rodzinę, oświecając nasze ścieżki i błogosławiąc nasze życie wiarą i nadzieją. Składam moje troski u Twoich stóp, ufając Twojemu potężnemu wstawiennictwu. Matko Boża od niemożliwych, pośród niezliczonych doniesień, które umacniają naszą wiarę, wkraczam w Twoją łaskawą obecność, aby błagać o prośbę, która w oczach ludzkich wydaje się nieosiągalna. Mam jednak pełne zaufanie do Twojej przemieniającej mocy, ponieważ wiem, że dla Ciebie niemożliwe może stać się możliwe. Z niezachwianą wiarą zanoszę błaganie w imieniu Jezusa Chrystusa, prosząc Cię o dokonanie w moim życiu tego, co wydawało się nieosiągalne. Droga Matko od niemożliwych, powierzam Ci, kochająca Matko, sprawę, która w moich oczach wydawała się nie do pokonania, oddając ją z uczuciem w Twoje życzliwe ręce. Mocno wierzę, że ta sprawa została już rozwiązana, ufając Twojemu potężnemu wstawiennictwu i łasce Jezusa Chrystusa, naszego Pana. Błagam Cię, niezrównana Pani od niemożliwych, aby jako Matka Boża i Królowa Aniołów uwolniła nas od wszystkiego, co mogłoby ich obrazić. Jesteś naszą kochającą Matką, która nas błogosławi i chroni, naszym światłem, które nas prowadzi i siłą, która nas podtrzymuje. Najświętsza Dziewico, modlę się o Twoją opiekę zarówno dla mnie, jak i mojej rodziny, błagając Cię, uwolnij nas od wszelkiego zła, strzeż nas od egoizmu, cierpienia i wszelkich form bólu. O suwerenna Pani, prowadź nas we wszystkich naszych przedsięwzięciach, zarówno duchowych, jak i doczesnych.
Uwolnij nas od pokus złego, abyśmy podążając drogą cnót, mogli osiągnąć wieczną chwałę przez zasługi Twojego dziewictwa i najdroższej krwi Twojego Syna, Jezusa. Świętą Bożą Rodzicielkę, która jest jednocześnie naszą kochającą Matką, czcimy sugestywnym tytułem Matki Bożej od Niemożliwych, gdyż jesteś Matką Boga, dziewiczą Matką niepokalanego poczęcia, przywilejów przysługujących tylko Tobie. Wspominając moment, w którym ukazał Ci się anioł i oznajmił, że dla Boga nie ma nic niemożliwego, ufni w Twoje potężne wstawiennictwo, prosimy Cię o łaski dla każdego z nas. Na zakończenie tej błogosławionej modlitwy niech każdy osiągnie to, czego szukał, bo Ty znasz najgłębsze pragnienia naszych umysłów i serc, droga Matko. Pobłogosław te prośby i spełnij je swoją miłością i nieskończoną dobrocią. Matko Boża od niemożliwych, pokornie zawierzam Ci tę modlitwę, którą zanoszę do Ciebie, droga Matko, w poszukiwaniu Twojego wstawiennictwa i łask na mojej drodze. Proszę Cię o błogosławieństwo dla wszystkich moich projektów, marzeń i aspiracji. Mary Jo, wspomożycielko, modlę się o Twoją opiekę, która może objąć wszystkie dziedziny mojego życia. Daj mi rozeznanie i mądrość w podejmowaniu właściwych decyzji, szczególnie w sprawach dotyczących mojej rodziny, kariery i przyszłości. Prowadź mnie, aby moje wybory były zgodne z wolą Bożą i przyniosły pozytywne owoce. Matko Boża od niemożliwych, modlę się o Twoje wstawiennictwo w chwilach trudności i wyzwań. Kiedy okoliczności wydają się niesprzyjające, a droga przed nami jest niepewna, wzmacnia to moją wiarę i nadzieję. Inspiruj mnie do wytrwania i przypominaj, że przy Twojej obecności i Bożej pomocy nie ma rzeczy niemożliwych. O Mary Jo, współczująca Matko, zanoszę do Ciebie modlitwę. Proszę o błogosławieństwo finansowe w moim życiu.
Znacie moje obawy dotyczące moich finansów i stabilności gospodarczej. Proszę o wstawiennictwo u Boga, otwierając drzwi możliwości, dobrobytu i sukcesu na mojej drodze zawodowej i finansowej. Abym umiał mądrze i wielkodusznie gospodarować zasobami, aby móc przyczyniać się do dobra wspólnego i pomagać potrzebującym. Pani od niemożliwych, Matko Jezusa Chrystusa i nasza Matko, w tej chwili zwracam się do Ciebie, prosząc, abyś odpowiedziała na moje wołanie i przyszła mi z pomocą. Uznaję, że dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych, nawet jeśli czuję, że rozwiązanie jest poza moim zasięgiem. Wystarczy jedno słowo, jedna prosta prośba od Ciebie, a to, co wydaje się nieosiągalne, staje się osiągalne. W tej chwili błagam Cię, połóż swoją świętą rękę na moim życiu i dokonaj cudu, którego szukam, w sprawie, która wydaje się niemożliwa i złożona. Wesprzyj mnie na swoich kolanach i ożywij moją wiarę, czyniąc z Ciebie solidny i mocny fundament. Są chwile, kiedy czuję, że nie mam siły iść dalej, ale w moim sercu jesteś jak balsam, napełniający go nadzieją i odnawiający wiarę. Niezliczone relacje świadczą o Twoich cudach dokonanych dla wierzących i wiem, że Twoja macierzyńska miłość nigdy nas nie opuszcza. Matko Boża od niemożliwych, niech Twój święty płaszcz okryje wszystkie obszary mojego życia, a także dusze, które w tej chwili wołają do Ciebie. Nasza potrzeba Ciebie, Twojej miłości jest głęboka. Pobłogosław nasze życie, pobłogosław nasze rodziny. Wylej swoje błogosławieństwo na wszystkich, którzy tęsknią za Twoim cudem. Bądź naszym przewodnikiem na ścieżce, pocieszeniem w utrapieniach i światłem oświetlającym nasze kroki. O Matko Boża od niemożliwych, kontynuuję tę modlitwę z sercem pełnym wiary i pobożności, uznając Twoją stałą obecność na mojej drodze.
Ty, która jesteś kochającą i opiekuńczą matką, eksplorujesz najintymniejsze zakątki mojej istoty, znając zarówno moje radości, jak i cierpienia, które noszę. Przed Tobą stawiam każdy projekt, marzenie i aspiracje, ufając, że za Twoim wstawiennictwem osiągnę to, czego pragnę. Niech Twoje błogosławieństwo przenika każdy obszar mojego istnienia, prowadząc mnie po ścieżkach dobra i sprawiedliwości. Matko Boża od niemożliwych, w chwilach trudności pozwól mi odczuć Twoją pocieszającą obecność, przypominając mi, że z Twoją pomocą mogę pokonać każde wyzwanie. Zainspiruj mnie do wytrwania, nawet gdy droga wydaje się uciążliwa, bo wiem, że z Tobą u mego boku nie ma rzeczy naprawdę niemożliwych. Współczująca Matko, kieruję swoje błaganie do wszystkich dusz, które w tej chwili wołają o Twoją pomoc. Niech Twoja miłość dotrze do każdego potrzebującego serca, dając ukojenie i nadzieję. Wylej swoje błogosławieństwa na rodziny, oddalając wszelkie zło i prowadząc każdy krok na ścieżce prawości. Matko Boża od niemożliwych, ufam Twojemu wstawiennictwu, aby światło Twojej łaski oświetliło moją drogę, rozpraszając ciemności niepewności. Niech na zakończenie tej modlitwy pokój i ufność napełnią moje serce, gdy ufam Tobie, droga Mamo, pewności, że będziesz moim nieustannym przewodnikiem. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę, że ta modlitwa Ci pomoże. Udostępnij, abyś mógł pomóc coraz większej liczbie osób. Jeśli Ci się spodobało, proszę Cię o dołączenie do naszego kanału i oglądanie więcej takich filmów. Aha, i nie zapomnij polubić filmu. W końcu każdy like jest jak mała gwiazda nadziei, która świeci na niebie YouTube, wskazując, że tego typu treści są dla Ciebie kluczowe i ważne, a także dla wielu innych osób, które również potrzebują takich modlitw. Ponieważ każda interakcja i udostępnienie ma dla nas ogromne znaczenie, ponieważ pomaga nam dostarczać Ci bardziej inspirujące i potężne przesłania i modlitwy tego typu.
Dołącz do nas i zasubskrybuj kanał, aktywując dzwonek, aby jako pierwszy otrzymać nasze aktualności. Zostawcie także swoje modlitwy i prośby modlitewne w komentarzach i wiedzcie, że Matka Boża zawsze będzie z wami, chroniąc i prowadząc waszą ścieżkę. I spójrz, mamy jeszcze dwa niesamowite filmy, równie potężne jak ten, gotowe błogosławić Cię w każdej chwili Twojego życia.